Dzień dobry, jeśli jeszcze się nie znamy, ja jestem Maya Wieczorek, a na tym kanale rozmawiamy o świadomej manifestacji, jak ją sobie maksymalnie ułatwić i uprzyjemnić. A dzisiaj chciałabym porozmawiać z Tobą o pewnej bardzo ciekawej zależności, którą zauważyłam i która ułatwi Ci proces świadomej manifestacji po prostu. W międzyczasie będziemy iść do piekarni po bułki. <laughs> Ta zależność, którą mam na myśli, to jest coś, co ja sama stosowałam troszkę nieświadomie, nie będę ukrywać. I przejdźmy może do meritum. <laughs> Zwróciłam uwagę, że osoby, którym wmawiano gdzieś tam w dzieciństwie, że są rozpieszczonymi gówniarzami, w momencie, kiedy zaczynają świadomie manifestować, to idzie im po prostu obłędnie. To, że uważają się za, no rzeczywiście może trochę rozpieszczone osoby, przekładają, uwaga, na to, że są rozpieszczane przez wszechświat, przez Boga. Ty sobie wybierz tutaj jakąś postać, która ci najbardziej odpowiada, z którą rezonujesz, która ci się podoba. To nie musi być związane z żadną konkretną religią, a może być. I ta zależność to jest po prostu wychodzenie z założenia, że tobie się należy. No bo i tak jesteś już rozpieszczona, no to dlaczego wszechświat też by cię nie miał rozpieszczać? Już po prostu tak głęboko zakorzenione jest w nich to przekonanie, że są rozpieszczonymi gówniarzami, <laughs> że teraz nie muszą tak naprawdę budować założeń, że zasługują na więcej. I to jest bardzo ważne. I to jest coś, co widzę, blokuje bardzo dużą część osób przed na przykład zarabianiem więcej, bo wychodzą z założenia, że dajmy na to jakaś pasja, na której by chcieli zarabiać, albo w ogóle, już nawet pomijając pasję, wychodzą z założenia, że nie są godni tych pieniędzy. Wychodzą z założenia, że nie należy im się, że innym są bardziej te pieniądze potrzebne. Nie biorą w ogóle pod uwagę tego, że pieniądze w ich rękach mogą iść na bardzo dobre cele, bo są dobrymi ludźmi. Albo kobiety wychodzą z założenia, że no niby wiedzą, że będąc w heterozwiązku, robienie tak zwanego 50-50, jak to się teraz popularnie nazywa, to jest coś, na czym niekorzystnie wychodzi ostatecznie i jedna, i druga strona. Zwłaszcza jeżeli chcą mieć dzieci. Sporo jest kobiet, które pomimo, że mają tego świadomość, to dalej w momencie, kiedy partner za nich płaci, to czują jakiś taki zgrzyt w środku i się wstydzą. No ja myślę, że on się nie wstydzi w momencie, kiedy się dobiera do twojego ciała, ale okej. Naprawdę narracja bycia rozpieszczonym gówniarzem. Nie chodzi o to, żebyś ty chodziła teraz i opowiadała wszystkim, że jesteś rozpieszczoną gówniarą. Absolutnie nie.
Chodzi przede wszystkim o to, żebyś ty sama sobie to powtarzała. To jest najważniejsze. Bo jeżeli byś chodziła i opowiadała, że jesteś rozpieszczana, a wewnętrznie codziennie z rana pod wieczór, jak jesteś sama, nie ma nikogo dookoła, byś sobie powtarzała, że Boże, ja na nic nie zasługuję, no to come on. Ja bardzo serdecznie polecam. Teraz będą tu wiercić, super. <laughs> Ja bardzo serdecznie polecam zmienić. Tak. Zmienić założenia na temat słowa rozpieszczany w ogóle, bo w większości ludzi to się kojarzy bardzo negatywnie. W większości ludzi to się kojarzy z osobą narcystyczną, osobą, która ma wszystko i wszystkich w dupie, z osobą, która jest niedojrzała emocjonalnie. A to jest na tej samej zasadzie, co słowo obsesja i tak naprawdę każde inne słowo. Każdy w bardzo subiektywny sposób odbiera to znaczenie. Od ciebie zależy, jak to słowo zdefiniujesz. Jeżeli zdefiniujesz to po prostu jako zawsze dostaję to, czego chcę i nie na zasadzie idę do realnych ludzi i mówię, że mają mi dać, czego chcę, tylko ja wewnętrznie wiem, że zasługuję, nie muszę być wcale roszczeniowa, jakaś awanturnicza, czy nie wiadomo co, żeby dostać fajne rzeczy. Nie. Bycie rozpieszczonym i bycie miłym w obyciu, bycie miłym w ogóle człowiekiem, dobrym człowiekiem, to idzie ze sobą w parze. Tak długo, jeżeli wychodzisz z założenia, że idzie ze sobą w parze. Bo większość ludzi raczej wychodzi z założenia, że nie. I ja mam dla ciebie dwa narzędzia, które bardzo ci ułatwią zmianę przekonań na to, że rzeczywiście jesteś rozpieszczana, zasługujesz na to, żeby być rozpieszczana przez Boga, Wszechświat, przez innych ludzi też, no ale to się sprowadza do tego, że przez Boga i przez Wszechświat, a inni ludzie są tylko pośrednikami w tym. Czy jakieś instytucje, twoja praca i tak dalej. I te narzędzia to jest zestaw Uwielbiana i Rozpieszczana. Tam w skład wchodzi medytacja i rampage. I możesz je dostać ekskluzywnie w tym właśnie zestawie razem, tylko i wyłącznie. One się bardzo ładnie dopełniają. Medytacja otrzymuje to jest medytacja, dzięki której otwierasz swoją pojemność na otrzymywanie więcej dosłownie. Na więcej pieniędzy, również więcej takich niematerialnych rzeczy jak miłość czy uznanie, czy więcej obserwatorów, większe zasięgi, jeżeli to jest coś, czego chcesz. A ten rampage, Uwielbiana i Rozpieszczana, jest dedykowany stricte temu całemu przekonaniu, o którym dzisiaj Ci powiedziałam. Słuchając go, przeprogramowujesz swój umysł w taki sposób, że rzeczywiście zaczynasz przyciągać do siebie okoliczności i twoja podświadomość zaczyna po prostu kreować okoliczności, w których jesteś rzeczywiście rozpieszczana i uwielbiana i obdarowywana. <laughs> Również dzięki temu narzędziu i dzięki temu założeniu, o którym dzisiaj Ci powiedziałam, redukuje się bardzo stres. Przestajesz się stresować tym, że masz negatywne, toksyczne myśli. Nawet jeżeli przejdą jakieś takie myśli przez Twój umysł, przez Twoją głowę, to nie zestresuje Cię to. Większość osób to stresuje, kiedy głowa po prostu stacza się na jakieś niewłaściwe tory. I dzięki tym narzędziom, temu przekonaniu będziesz dużo spokojniejsza, bo będziesz wiedziała, że ty nie musisz wszystko sama, tylko tobą się ktoś tam wyżej opiekuje, że tak to ujmę. Wszechświat, Bóg, co tam chcesz. Jeżeli czujesz, że to przekonanie jeszcze ci nie klika, czujesz się dziwnie w ogóle z myślą, że mogłabyś <laughs> myśleć w taki sposób, że jest coś tam wyżej, co się tobą opiekuje, co cię rozpieszcza, czego głównym zadaniem jest po prostu rozpieszczanie ciebie, no to tym bardziej te narzędzia są idealnie dla ciebie. Nawet jeżeli będą przechodziły cię jakieś, jak to się mówi, czarne myśli, ty będziesz w stanie odetchnąć z ulgą, bo wiesz, że ty już zamówienie do wszechświata, do Boga wysłałaś. Ty wiesz, że i tak dostaniesz od Niego najlepsze i że On cię zawsze rozpieszcza i On jest tutaj tylko po to, żeby cię rozpieszczać. I lubi, uwielbia to robić. To jest Jego powołanie. To naprawdę odetchniesz z ogromną ulgą. Pozwól sobie być rozpieszczoną gówniarą. <laughs> Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.